Bo ty, powiem ci, czasami za szybka widzę.
Nie widzę nic tam.
Zaczynasz, tak się pewnie trochę poczułaś i ty za szybko zaczynasz jeździć. Się w ogóle przestałaś bać.
No to jest proste.
Prosto.
A gdzie możemy skończyć?
Skończyć na Tarchominie możemy, nie ma problemu, bo ja
A możemy skończyć tam, <laughs> właściwie tam, gdzie ostatnio się popsuło wszystko, bo by mi dużo wygodniej w tamtej okolicy przy Polonezie, no.
Pod Biedronką? Nie ma problemu. To ja tam boję się z tobą pojechać drugi raz. <laughs> Ja już z tobą na Poloneza się boję pojechać.
Przynoszę pecha. No ale żeby na Polonezie na jazdach się zepsuł samochód. W miejscu, które przeraża każdego, kto staje na Odlewniczej.
Ciebie to powinno przerazić to, że wymusiłaś pierwszeństwo na tym rondzie.
Mhm.
Wymusiłaś pierwszeństwo za rondem, to cię powinno przerazić. No to się naprawi.
Ja wiem, tam wtedy na tym Polonezie.
Tak, i pasy nie takie zajęłaś, jak skręcałaś, i za rondem wymusiłaś pierwszeństwo. Tam to już tego nie, niestety w nagraniu tego nie ma, bo jest tylko kamera na środek.
Ja wiem.
No i tutaj robisz to samo.
Bo tu jest linia.
To jest równorzędne skrzyżowanie.
Aha, faktycznie.
To ty musisz na takie rzeczy zwracać uwagę, bo ja ci powiedziałem, że ja ci przestanę podpowiadać i to zaczynam robić, bo ja nie mogę ciągle ci mówić.
Okej.
Przejazd nieprawidłowy.
Czemu?
A jak myślisz?
Nie wiem. A, bo miałam kierunek włączony.
Właśnie dlatego, właśnie dlatego.
A, bo ja chciałam wziąć kierunek, żeby wrócić do prawej i go nie wyłączyłam.
No to dobrze, ale trzeba było go wyłączyć. W prawo jedziemy. Dobrze. Poglądasz teraz tam. Prostujesz. I tutaj masz krawężnik. To nie patrz na prawo, patrz tutaj na lewe koło. Zatrzymaj się. Jak będziesz widziała, że koło zaczyna wjeżdżać na krawężnik, skręcaj w lewo.
Okej.
Wyciąg głowę. Widzisz to w lusterku?
Trochę.
Jeszcze do tyłu. Jeszcze do tyłu.
Mało tam miejsca chyba zostało już.
Jeszcze do tyłu. Resztę możesz sobie podjechać przodem.
No właśnie tak chyba zrobię.
Tylko szybciej kręć. Stop. I teraz cofnij tyle, żebyś dała radę wyjechać. Biegu nie ma.
No właśnie chyba nie blisko.
I wyprostuj koła przed. Nie kręć, nie kręć, nie kręć, bo jest dobrze. Do tyłu jeszcze.
Czuję się, jakbym była tak na pograniczu bycia na tym krawężniku.
No bo teraz widzisz, dlatego kolejnym razem weź sobie troszeczkę później skręcaj. Będzie koło zaczynało wjeżdżać, dopiero wtedy kręć.
Okej, no dobra.
Wyjeżdżamy jeszcze raz. Zatrzymaj się, bo zobacz, samochód cię omija.
No faktycznie. Ten chyba zrobi to samo.
Także widzisz, żebyś nie wyjechała za szeroko, ty nie puszczaj tego sprzęgła tyle.
Okej.
Tam, sprzęgło podciśnij. O, wyprostuj koła. Te koła trzymaj prosto. I ciach w lewo. Gazu, gazu, gazu. Tu trzeba gazu, bo jest mały krawężnik.
Skręć?
No. Gazem, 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 gazem. Dobrze. Gazem, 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 gazem. Nie. Jeszcze patrz, czy się wyrównałaś bokiem.
Jeszcze?
I stop. Widzisz?
Ja nie wiem, ja czuję się, jakbym była już tak centymetry od tego samochodu.
No bo ty jesteś, ja nie mówię, bo ty tu jesteś blisko, ale to jeszcze na tyle, że jeszcze można wjechać.
Okej.
Dobra, no to wystarczy na dzisiaj tego. Weź lewą.
Czekaj momentu. O, i skręt. Powolutku. Jak ci przód przechodzi, pamiętaj, masz tutaj lekko odpuścić kierownicę. Jeszcze lekko i trzymasz. I dopiero w tym momencie skręcasz powoli w prawo.
Okej.
Dobrze. Jeszcze raz, tylko teraz sama.
Nie, dobrze. Chyba się nie zmieszczę.
No i dobrze, i korekta. Ciut za późno skręciłaś.
Bo się wydawało mi się, że za wcześnie. <laughs> Tak.
Za wcześnie?
Ale no, kurczę musiał.
No i dobrze. Bieg na luz.